Z magiem? Krąg znalazł się tutaj na prośbę króla i zakonowi bardzo się to nie podoba. Oni po prostu uwielbiają okazywać magom, że nie są tu mile widziani, co stawia mnie w odrobinę niezręcznej sytuacji. Sam byłem niegdyś templariuszem.
Byłeś łowcą magów?
Nie wszyscy templariusze nimi są, ale tak, ja byłem. Zakon wychowywał mnie do czasu, aż sześć miesięcy temu zostałem zwerbowany przez Duncana. Jestem pewien, że wysyłając mnie jako posłańca, wielebna matka chciała temu magowi ubliżyć, a on od razu się zorientował, o co chodzi. Nigdy bym się nie zgodził, by wyruszyć z tą wiadomością, ale Duncan mówi, że mamy ze sobą współpracować. Do nich najwyraźniej jego słowa nie dotarły.
No dobra, w takim razie już chyba zakończymy tę gadkę, bo nic ciekawego się nie dzieje, no to ruszamy dalej.
Jeśli masz jakieś pytania, daj mi znać. W przeciwnym razie prowadź.
Super. Więc tak, tutaj jest jeszcze jakiś kufer. Tu jest oczywiście zamknięty, nie możemy się do niego dostać. Hmm, tutaj też nie możemy wyjść. Czyli wracamy. I od razu zrobimy save'ik. A, i damy ten hełm Alistairowi. Więc tak, zdejmiemy go. Śmiesznie wygląda. I damy ci ten hełm plus miecz rodowy. Będziesz miał znacznie większego kopa niż do tej pory. I jeszcze tarczę z wysokorza, która też jest nieporównywalnie lepsza od tej twojej. Do tego damy mu amulet maga wojny. Nie. Plus jeden do regeneracji podczas walki, zmniejsza wrogość. Nie, plus trzy do kondycji na pewno. Tylko Alistair. Co, plus trzy do kondycji, nie? A, to, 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 to. A co ja mam? Jakie ja mam pierścienie? Plus jeden do wszystkich atrybutów i plus jeden do przebicia pancerza podczas walki wręcz. Nie no, okej. Dobra, jeszcze jakiś amulet mu się przydał. Talizman dzikiego wilka. Plus jeden do pancerza, to mu się przyda. Więc dobra, pasu żadnego nie mamy. E, jeszcze mu ułożymy tylko tak. Słabszy układ leczniczy w to miejsce, układ leczniczy tutaj. Samemu też sobie poprzestawiamy. Okład leczniczy w to miejsce. No i jeszcze zostało nam uszeregowa- uszeregowanie mu zdolności, czyli tak. Tutaj damy ciągłe, ciągłe. Uderz, a z kolei tutaj jakieś uderzenia. Okay, ma, on ma cios tarczą i uderzenie tarczą. Jest, nie, jest nieźle wyspecjalizowany w tarczy. Zaraz wam pokażę. Eee, osiągnięcie heroiczne. Nie, oczywiście nie tak kliknąłem, to trzeba. Tutaj umiejętności. No. To jest typowy tank, widzicie? On jest w tarczy, się specjalizuje i do tego ma... Jeszcze będzie miał groźbę i tak dalej, który zwiększa wrogość napotkanych stworzeń i będą atakować jego, a nie nas. Dobra, idziemy dalej.
A my sobie zagarnimy taki fajniejszy hełm trochę. Eee, z takimi rogami. <laughs> Wygląda jak hełm, hełm wikingów.
Udało ci się znaleźć Alistaira, prawda? No dobrze. Rozumiem, że możemy już rozpocząć przygotowania. Zakładam, że skończyłeś już drażnienie magów, Alistairze.
Co mogę powiedzieć? Czcigodna matka zastawiła na mnie pułapkę. Poczuciem winy włada tak, że powinni znaleźć dla niej miejsce w armii.
Zmusiła cię, byś obraził maga, tak? Nie możemy nikogo do siebie zrażać, Alistairze. Nie możemy też dostarczać argumentów tym, którzy wykorzystają je przeciw nam.
Przepraszam, Duncanie. Pójdę po resztę. Oto Sir Jory, rycerz z Redcliffe.
Miło mi poznać.
A ten tutaj to Daveth, druh z Denerim.
Miło mi, moja pani.
A to oczywiście rekrutka, o której wspominał Duncan.
Mm, to teraz zrobimy takie skoczne japońskie hejo!
Dobrze więc, skoro wszyscy już tu jesteśmy, możemy zaczynać.
I wszyscy uznają nas za kompletnych debili.
Wasza czwórka uda się do Głuszy Korcari, gdzie wykona dwa zadania. Po pierwsze, macie zdobyć trzy fiolki krwi mrocznych pomiotów. Po jednej dla każdego rekruta.
A, to drugie zadanie.
Gdzieś w głuszy znajdowało się niegdyś porzucone archiwum Szarej Straży. Być może została tam pewna liczba zwojów zabezpieczonych za pomocą magicznej pieczęci.
No i co dalej?
Chcę, byś je odzyskał, Alistairze.
To spojrzenie jest tak wymowne, że oznacza spróbuj mi kurwa wrócić bez nich. <laughs> W taki sposób odnajdziemy to archiwum. Dobra, to nie jest istotne. Znaleźć archiwum i trzy fiolki.
Na zwojach znajdują się traktaty dotyczące wsparcia, którego zobowiązano się nam udzielić.
Zrozumiano.
W niedalekiej przyszłości mogą okazać się niezwykle cenne. Uważaj na swoich podwładnych, Alistairze. Wracajcie szybko i bezpiecznie.
Tak jest.
Niechaj Stwórca czuwa nad wami. Zobaczymy się po powrocie.
No i super. Dobra, tylko od razu zrobimy małe oszustwo, bo sprawdźmy, jaką on ma zbroję. To jest pięć, dziesięć, trzy, znaczy siedem, trzydzieści pięć, tak. My mamy... O właśnie, on ma lepszą zbroję, więc po prostu zakosimy zbroję. On też kolczy. Hmm. I jemu oddamy tą naszą zbroję, trochę gorszą.
No, do tego jaki masz miecz? jedenaście, my mamy taki sam, jedenaście, tak jest. Dobra, no to robimy co? Save'ik. Mamy trochę lepszą zbroję. I przy okazji możemy od razu sobie się udać do Głuszy Korkali. Dobra, ale zanim tam pójdziemy, to ja wam na razie podziękuję. Dalszy ciąg w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Dragon Age Początek. Heja! Witam wszystkich. Eee, wracam do naszej uroczej Claire, która już niedługo zostanie szarym strażnikiem. Dobra, eee, teraz musimy iść do głuszy, by zdobyć te dokumenty, ale najpierw, do, zanim to zrobimy, jeszcze muszę sobie poszeregować umiejętności, więc tak. Eee, kamuflaż tu jest akurat mu nieprzydatny. Za słabo jest rozwinięty, żeby cokolwiek nim zrobić. To jest typowy łotrzyk. Dawet ma z kolei... Jest takim samym typem wojownika jak nasz, więc i do tego troszkę bardziej rozwiniętym, bardziej na atak postawionym. Chyba nie, nie, w ogóle ma więcej umiejętności od nas, więc tak. Mm, dobra, zrobimy save'ik i wyruszamy do tej głuszy. Tam będzie dużo walki. W ogóle ta gra się składa.
Czołem. Słyszałem, że masz coś do zrobienia w głuszy. Brama jest dla ciebie otwarta, tylko uważaj na siebie. Dziś wieczór nawet szara strażniczka nie będzie w lesie bezpieczna.
Eee, przepraszam też Was za te ściszone głosy w wcześniejszych partach. Mój błąd. Eee, teraz już troszkę podniosłem, chyba podniosę jeszcze trochę, bo no, mam to głupie wrażenie, że jest za cicho. Tak, dźwięk może minimalnie jeszcze podniesiemy. No, teraz powinno wszystko działać, fajnie. Eee, pójdziemy jako Alistair, bo jest tankiem, jako pierwszy i od razu użyjemy...
To znowu.
Eee, co dodaje? W tym trybie wojownik ma większą szansę na odbicie strzał i pocisków tarczą. Na razie jest nieprzydatny. Dobra, podświetlając tab, dostajemy wiadomość o na celach w okolicy. Więc tak, tu mam jednego wilka. Jeden wilk, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, więc tak, łotrzykiem każemy atakować. I może od razu przyszpilająca strzała. Ten niech zaatakuje wilki, a my się przełączymy na swoich. No. I jak to teraz wygląda? Mhm. Tak, ty zaatakuj tego. A ciebie bym prosił tutaj. I od razu może cios rękojeścią. No, powinniśmy to wygrać. Jak tam nasze zdrowie? Zdrowie jest ok. Dobra, ty zabiłeś, super. Eee, co robi nasz łotrzyk? Nasz łotrzyk będzie teraz walczyć wręcz, więc przełączmy mu broń. No właśnie, już się sam przełączył na sztylety, fajnie. Dobra.
Nasza wojowniczka dzielnie walczy z wilkami. To ogłuszenie? Tak, też Alistair też sobie da spokojnie radę.
Nie ma dla ciebie nadziei.
No, zupełnie nie ma nadziei. Dobra, pozbieramy fanty z wilków. A, wilki wyrzucają skóry, tak jest. Skóry się opchnie, bo do niczego innego nie służą.
Jak sobie życzysz?
Szkoda, że tutaj nie ma czegoś takiego jak crafting, bo... A, to znaczy jest, ale jest tak okrojony. To, to jest bardziej gra akcji niż R P G. Tylko R P G to, to jest niewiele. Dobra, idziemy dalej. Coś tu chyba jeszcze było. A taśnie. Misjonarz. Eee, Jacob. Dobra.
Dobrze.